Witam w kolejnym odcinku, jeżeli chodzi o to, to w poprzednim odcinku przeszliśmy tutaj. W tym momencie Roxy coś tam gadała przed tym, jak zacząłem nagrywać, więc yy, nie wiem, czy to jest coś ważnego, czy nie, ale no, nieważne. W tym momencie przechodzimy tutaj dalej. Przeszliśmy w tamtym odcinku dosyć sporo. Drzwi, halo? Przynajmniej mi się tak wydaje. I to tyle, co chciałem w tym momencie powiedzieć. Idziemy dalej. Czemu Roxy płacze? Rozumiem, że
Crying hard enough.
ona jest taka brzydka.
Poor Roxy.
Huh? Who's there? You can't hide from me.
Eee...
Gregory.
No! Gregory, run!
Co?
Roxy's after you! Gregory, are you there?
Cassie, I'm okay. I found a spot to hide. Turn off the nodes at the salon to follow Roxy. Hurry! She's close.
Okej. Czyli w sumie Roxy właśnie poszła po Gregoriego. Zażyłbym maskę, żeby zobaczyć, czy tutaj jest jakaś znajdźka. Jest tam oto znajdźka. Dlatego idziemy po znajdźkę. Cicho, Gregory, nie wiem, przeszkadzasz mi teraz. O, dzieci. Znowu wyłączymy dzieci. No. Znowu wyłączymy dzieci, dobra. Yy, znaczy dusze dzieci w sumie. Chyba.
Gregory!
I gotta get in there.
No, yy, tam była Roxy, która biegła. Ona biegnie tak długo, ja, ja nie wiem, jaki, co ona ma w głowie, że ona dosłownie y, pobiegła jakieś dwie minuty temu i znowu biegła, była tu, stąd, od, stąd biegła, tam biegła, tam gdzie ja właśnie będę szedł, ale ja, ja nie wiem, co ona ma w głowie, nie wiem, co ja mam w głowie, że to w ogóle mówię, no, tak. Co? Czemu to jest jakieś tornado, nie wiem. Co tu się dzieje? Jakby to nie jest chyba normalne, że tutaj są jakieś dziwne rzeczy. Co tu się... O! Kulki! Ziu. Ziu. A, właśnie Gregory, no tak. Y... Obraz Roxy, dobra. zero na cztery, czyli musimy cztery rzeczy znaleźć.
I can't get the mask off again!
The fuck?
Roxy, proszę cię, nie marnuj sobie czasu na mnie. Kuźwa, królik, spieprzaj ode mnie! Króliczku? Ej no, jesteś jakiś nienormalny, prawda? Jesteś jakiś nienormalny, prawda? Jakby ja ciebie kocham chyba. E? Dobra, spieprzaj ode mnie. Dobra, y, coś zrobiłem, nie wiem co, ale... Chica! Co ty tu robisz w zasadzie? Co ty tu robisz, Chica? Możesz stąd wywalać, jakby tak, wiesz, tak pójść sobie tak tu, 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 tu. Wiesz, jakby... Bym się nie obraził, jakby sobie stąd poszła. Bo ja wiem, co ty chcesz zrobić. Ty chcesz mi dać jumpscare'a, wiesz? Naprawdę. O, dziękuję, naprawdę. Uwielbiam cię. Sobie idziesz. No niczemu nie idziesz, no idź stąd. No i co ty robisz? Czemu ty idziesz w miejscu? Co ty w ogóle próbujesz zrobić ze sobą? Jesteś taka brzydka. No brzydka jesteś. Idź stąd. Muszę stwierdzić, że to jest super zrobione. Tu jest Chica jakby, więc ja wiem, że to jest chyba dobrym pomysłem, żeby tu iść, ale... Że trzeba iść, to, to pójdę, nie? Jakby... No, wiedziałem, nie?
Eyeballs? Really? Gross, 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 gross!
Gówno jebane! Dobra. Eee, siema królik, co tam u ciebie w ogóle, bo tak... Nie wiem. O, tu będzie kolejne. Najprawdopodobniej. Co tu robią nożyczki? Znaczy, wielkie nożyczki, jakby... W sumie ona była chyba czymś. Czymś tam była, nie? Jakby. Na pewno czymś tam była. Czy ty serio musisz, naprawdę, w sensie ja cię uwielbiam, też ciebie uwielbiam, naprawdę. Uwielbiam cię, kotku, miśku, kolorowy. Yy. Tylko wiesz, fajnie by jakby się zostawił, naprawdę, bo ja nie, ja nie lubię, jak ktoś mnie goni, nie? Bo jakoś nie przepadam za tym. Gdzie w zasadzie idę? O, znajdźka. Golden Plush Baby. To nie wygląda zbyt dobrze. Boże, czy ty możesz nie wydawać tych dźwięków? O! Kolejne dusze, no. Wiecie, fajnie by bym mógł jednak wyłączyć. Nie no, ten królik tam dalej jest, on się dalej na mnie uwziął, nie jakby. Dalej nie mogę wyłączyć maski, bo po co wyłączać maskę przecież, nie jakby. Maska to jest coś niepotrzebnego, jakby. Ktoś nie wiedział, nie jakby przecież po co nam maska w życiu. Po co używać jakąś dziwną maskę, nie?
Co ty tam mówisz? W zasadzie co my w tym momencie robimy? Bo ja tego nie rozumiem. Właśnie, co ja mam znaleźć? E, Roxy. Roxy. Tam są wielkie nożyczki. Tu jest Roxy. Chica. Chica będzie pewnie na szóstej kamerze, bo czemu by nie... Nie, to jest oko, sorry. Oko będzie ostatnie. A, super. Chica jest na czwa... na piątej. Czyli... Nie, Boże, Roxy jest na piątej. Chica jest na drugiej. Nie. Chica jest na... Co to jest? Czekaj. Teraz Chica. No co to niby jest? Chica. Z oka. No to tu będzie... Znaczy to tu będzie Chica przecież. Boże! <laughs> Nie, nie wierzę w to, nie wiem co ja robię. To są wielkie nożyczki, które... Nie wiem co one robią. I tu jest oko. Super. Dalej co prawda nie rozumiem e, o co tu chodzi. Ale wiem, że mogę zdjąć maskę. Nie wiem co... Ja... Co tu się otworzy? To są drzwi? Aha, dobra. O! Kolejny robocik. No słyszycie te, te robociki? Ja nie wiem, one są jakieś dziwne. Straszne robociki. Jak tu on też będzie jakiś robocik, to ja nie wiem, nie. Nie ma. Jest, dobra, nie ma robocika. Cztery! Super. Cała gra w sumie polega na kabelkach, kabelkach, tych kabelkach, tamtych kabelkach i tych kabelkach i tamtych kabelkach, jakby. Cała gra to są kable, jakby, nie. Dobra, zrobiłem. Mamy to. Dalej nie wiem, co ja mam tu zrobić. Jakby, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem, co tu się dzieje. Stop. Muszę to sobie przemyśleć. Mm. Miałem pójść, yy, miałem pójść za Roxy. Tam były drzwi. Tam trzeba było przejść przez te drzwi. Ale tego nie zrobiłem. Jestem... Co? Dobra, przejdźmy to dalej. Może to się rozwiąże. Jakim cudem to tak działa dziwnie w ogóle lub cokolwiek, nie wiem. Tak. O, super, jakiś śmieszny obraz, yy, no.
Dobra. Słyszę co jakiś czas Roxy. To nie wróży dobrze. Naprawdę. Tu są drzwi i gdzie są drzwi? Gdzieś jeszcze były chyba drzwi, nie? Nie było tu drzwi. A to przewidziały mi się drzwi, nieważne. Ach, te drzwi, ja nie wiem. Drzwi, drzwi, drzwi. Albo mnie straszy, albo coś, nie wiem. Co jakiś czas coś mam z tymi drzwiami. Nie tak. Poczekajcie. Poczekaj, co? Stop. Skądś kojarzę to miejsce? Czy te drzwi są otwarte? No o co tu kaman właśnie w tym momencie? Ja nie wiem, nie? Naprawdę. Tam byłem, czyli tamtędy nie powinienem iść. Powinienem iść tutaj? Tak. Ja już tu się pogubiłem trochę, jakby... Idziemy za tym kabelkiem. Wywalaj? No, gdzie jest ten czerwony kabelek? On idzie tutaj dołem, idzie dalej tędy. Idzie tędy. Idzie tędy. On idzie tędy. Idzie tam. Weź mnie nie strasz. Dzięki. Jakby... Aha. Czy dalej jestem w tym samym miejscu? Okej. Jednak kocham cię, Chica, jakby... Pierdzielę im rodzinę, znaczy... Ma... Tak. Zapomniałem, że nie mają rodziny. W sumie to źle brzmi. Czy ja serio będę musiał to jeszcze raz wszystko przechodzić? Serio? Chyba że coś mi się zapisało. Jakimś cudem. To wtedy nie, ale wydaje mi się, że jednak mi się to nie zapisało. Przez co to będzie trochę słabe. Więc dobra. Gdzie my jesteśmy? Tutaj. To jest zrobione? To jest zrobione, dobra. Czyli brakuje nam jednego kabelka. Który... Aha, tutaj jestem. Czyli jeżeli będę szedł tędy, to dojdziemy do kabelka. Dobra, tędy trzeba przejść. Tędy trzeba przejść. Okej.
To była ostatnia Chica. Nie wiem, do czego ten ka... To nie jest ten do nożyczek? Nie. On prowadzi dalej. Ale to nie ma sensu. Okej! Nie, no, króliś. Też ciebie kocham. Chica? Ty kurwo! Nie, ja cię... Ale ty jesteś straszna, Chica. Nie lubię cię. Nie lubię cię, Chica, wiesz, naprawdę. To, że masz... To, że jesteś cała rozwalona i wszystko, to nie znaczy, że ten... Że możesz sobie tak wyskakiwać mi. W tym momencie najgorsza jest w tym momencie Chica, bo ona będzie mi wyskakiwać najprawdopodobniej cały czas i będę się z nią męczyć. Nie wiem, jakby to zrobić, żeby się z nią nie męczyć. Znaczy jest jeden sposób, czyli w sumie ym, nie noszenie maski przez jakieś półtora godziny, ale po prostu zwyczajne chodzenie. Już i tak tutaj doszedłem w to oto miejsce. I wiem w sumie, gdzie jest nawet yy, miejsce, do którego musimy dojść, bo jest ono o tutaj. W sumie teraz tak, musi mi się sprint naładować. Szybko tutaj pójdę. Wyłączę maskę. Zrobimy to. I teraz pewnie najprawdopodobniej się pojawi znowu króliczek. Nie pojawi się króliczek, a pojawi się Chica. No. Jakby super, naprawdę. Ona się bierze z dupy. E, dla mnie to w sumie nie ma znaczenia, bo i tak będziemy tutaj szli. Co? Co? Źle, źle poszedłem. Tutaj miałem iść. Nieważne. Już się pogubiłem trochę w tym, co tutaj się dzieje. Dlatego musimy zrobić króliczka. Eee, babeczka pójdzie tędy. E, piorunek pójdzie sobie tędy, a gwiazdeczka pójdzie sobie tędy. Więc teraz mamy zrobionego, zrobione to. Mamy tutaj drzwi otwarte i wchodzimy oto w to miejsce. Foxy! Ale fajnie! I ja nie mogę.
Dobra, stop, stop, tak, dobra. Przejdźmy dalej tą grę. To jest w tym momencie najważniejsze, żeby przejść tą grę dalej. Yy, Okej. Okay. Dobra. To jest jakaś kolejka. Dobra, to jest jakaś kolejka. Znaczy, w sumie nie jakaś kolejka, tylko wiadomo, to jest kolejka, zwykła kolejka, która jest kolejką, yy, więc trzeba ją przejść. Znaczy, pewnie tam trzeba dojść po prostu do tej kolejki. Tak, trzeba po prostu przyjść do tej kolejki. Przejść do tej kolejki, przyjść do tej kolejki. Wszystko jedno i to samo. Tutaj nie możemy założyć maski, czyli najprawdopodobniej coś się zaraz stanie. Zazwyczaj jak nie możemy założyć maski, to zazwyczaj coś przechodzi obok nas. Dobra, idziemy dalej. Rury ściekowe bez ścieków. W sumie jakim cudem tu płyną rury ściekowe? Znaczy z wodą, a tu pazury. Jakby, jak tu płynie woda, skoro to jest dawno opuszczone? Gdzie my właściwie teraz idziemy? Tego nie wiem. I chyba fajnie by było, jakbym nie wiedział.
I don't hear anything. I hope I'm not too late.
Wow! Tylko powiedz mi, czemu zawsze ty mówisz na głos? Jakbyś nie mogła szeptać. Tędy da się zejść. Okej. Ja bym to zrobił w kolejnym dniu lub w kolejnym odcinku. Dlatego zrobię to tak. Więc w sumie to po prostu powiem tak. Siema i do następnego.